Portugalskie władze przechwyciły łódź podwodną, która przewoziła na pokładzie ponad jeden i siedem dziesiątych tony kokainy. Trasa wiodła przez Atlantyk w kierunku Półwyspu Iberyjskiego. Na konferencji prasowej koordynator dochodzeń kryminalnych Krajowej Jednostki do Spraw Zwalczania Handlu Narkotykami opisał okoliczności operacji.
Nós viemos a identificar uma, uma, uma ação desenvolvida por uma, por uma, por um narco-submarino que estava em procedimento de transbordo para uma embarcação rápida. Nesse momento houve uma intervenção por parte da Marinha que nos permitiu proceder à apreensão do, do narco-submarino, à apreensão de mil setecentos e quarenta quilos de cocaína e à detenção de quatro indivíduos de nacionalidade sul-americana.
Konfiskata po raz kolejny uderza w międzynarodowe sieci przemytu kokainy między Ameryką Łacińską a Europą. Operacja El Dorado, wsparta przez międzynarodowe agencje, okazała się kluczowa dla sukcesu. W marcu tego roku u wybrzeży Azorów przejęto inną łódź półzanurzalną z ponad sześcioma tonami kokainy.